Ja bardzo gratuluję trenerowi Smudzie tego wyboru. Nasze relacje były bardzo dobre do pewnego momentu, niestety. Do momentu zakończenia poprzedniego sezonu po prostu trener Franciszek powiedział jedno zdanie za dużo i, i no, popsuły się te relacje, że tak powiem. Natomiast życzę mu jak najlepiej, życzę mu tego, żeby po prostu yy, osiągnął to, czego wszyscy oczekują od tej reprezentacji, czyli sukces na Mistrzostwach Europy, wyjść z grupy, zagrać tak, żeby po prostu wszyscy kibice byli no, bardzo zadowoleni i dumni z gry, z gry reprezentacji. Nie chcę komentować, bo dla mnie jest to przedziwna w ogóle historia, to pojawienie się mojego nazwiska w mediach i tak dalej. Natomiast powiem tylko tyle, że przez media zostałem wywołany do tablicy i przez media zawsze staram się odpowiadać, że jestem związany z Wisłą Kraków i z Wisłą Kraków wiążę swoją dalszą przyszłość. A może Guus Hiddink, panie redaktorze? No nie dziwię się trenerowi Smudzie, bo uważam, że mamy najlepszy sztab w kraju, także nie zdziwię się, jak ktoś tutaj będzie miał propozycję od selekcjonera. Ja pozostawię wybór tej osobie, jeżeli taką propozycję dostanie, to będzie mogła zadecydować. Ja będę za tym, że nawet jeżeli kogoś będzie wiązała umowa z nami, a otrzyma taką propozycję i będzie się bardziej widział w sztabie reprezentacji niż w Wiśle, to droga wolna. Myślałem o tym, panie redaktorze, do momentu, kiedy nie dowiedziałem się, ile Ebi zarabia. Do tego momentu myślałem. Po prostu to byłby totalny komin w naszej szatni i nie wchodzi w grę takie rozwiązanie. Natomiast nasi skauci wykonują rzetelnie swoją pracę, są efekty tej pracy i myślę, że w najbliższym oknie transferowym te efekty pracy będą takie namacalne. Nie, nie rozmawialiśmy, z, bezpośrednio z Ebim nie rozmawialiśmy.